Anna Mucha należała niegdyś do grona najseksowniejszych polskich aktorek. Mówię niegdyś, ponieważ w ostatnim czasie mogliśmy częściej oglądać ją w roli mamy. I niestety tu i ówdzie przybrało jej kilka kilogramów, pojawiło się też kilka dodatkowych centymetrów. Do tej pory Anna ignorowała złośliwe uwagi i komentarze internautów, teraz jednak postanowiła zmierzyć się z rzeczywistością i jak udało się dowiedzieć Faktowi, aktorka zamierza wrócić na siłownię i zacząć nową dietę. Dlaczego? Znowu chce być seksbombą. Być może ma to związek z kolejną rolą filmową albo serialem, w którym wystąpi, ale jedno jest pewne. Już niedługo znowu zobaczymy ją w krótkich spódniczkach i wysokich szpilkach. Będzie więc na co popatrzeć. Ania już w przeszłości musiała zmierzyć się z problemem dodatkowych kilogramów i wtedy jej metamorfoza zachwyciła miliony Polaków. Jesteśmy pewni, że jeżeli włoży dużo trudu i wysiłku, to i tym razem się uda, więc trzymamy kciuki.